Siema, siema. W dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie o technice fotograficznej zwanej panningiem czy też panoramowaniem. Polega ona na tym, że taki obiekt, jak na przykład jadący w tej chwili za mną pociąg, zamrażamy go w ruchu na zdjęciu, a tło dookoła niego jest pięknie rozmyte. Czy chciałbyś może zrobić dronem takie zdjęcie, takie zdjęcie, albo też takie zdjęcie? To ten film jest dla Ciebie. Za chwilę opowiem o tym, jak wykonywanie takiego zdjęcia wygląda od strony technicznej, a teraz zapraszam na intro. Prawdopodobnie zobaczyłeś na jakichś stronach internetowych, blogach czy Instagramach zdjęcia, w których pojazdy, pociągi, tramwaje, samochody są zamrożone w ruchu, a tło dookoła nich jest rozmazane. Już w tym przypadku na swojej drodze dronowej będziesz musiał zrezygnować z trybu automatycznego wykonywania zdjęć i będziesz musiał pójść w kierunku trybu manualnego, ze względu na to, że panoramowanie wymaga tego, że musisz mieć pełną kontrolę nad parametrami wykonywanego zdjęcia. Na początek więc warto zapoznać się z tematem takim jak trójkąt ekspozycji. Nie będę tutaj o nim długo mówił, ponieważ w internecie jest pełno tematów, blogów, filmów, które poruszają ten temat. W przypadku większości dronów odpada nam jedna pozycja z tego trójkąta ekspozycji i jest to przysłona, ze względu na to, że większość dronów, na przykład Mini, Ery, mają stałą przysłonę, więc nie będziemy mieli tutaj możliwości dodatkowej regulacji. I S O tradycyjnie, jak już to w dronach bywa, staramy się raczej trzymać gdzieś w dolnych granicach, ze względu na to, że mamy do czynienia tutaj z małymi matrycami i nie chcemy, żeby wystąpiły jakieś niepożądane szumy na zdjęciach. Autopsji polecam sobie ustawić I S O sto, manewrować czasem naświetlania i dopiero w sytuacji, kiedy ten czas naświetlania zrobi się zbyt długi i uniemożliwi nam, e, robienie idealnego naszego zdjęcia, wtedy podbijamy sobie I S O, żeby sobie skrócić ten czas, tak żeby gdzieś tam niepotrzebnie nie prowokować tych szumów. No i najważniejszy parametr w technice panoramowania, czyli czas naświetlania. Przy panningu dronowym, e, panning zaczyna się już mniej więcej od jednej dziesiątej sekundy i wszystkie czasy w górę, ale to, jakiego czasu będziemy chcieli użyć, zależy od kilku rzeczy, o których wspomnę za chwilę. Mówiąc o czasie naświetlania, jak możecie zobaczyć, w ciągu dnia najczęściej te wartości będą bardzo krótkie. W tej chwili na przykład na dronie widzimy na podglądzie czas jeden do trzech tysięcy dwustu, więc są to czasy zdecydowanie za krótkie, żeby pozwolić pobawić nam się w panning. I tutaj z pomocą przychodzi nam akcesorium, bez którego nie ma całkowicie możliwości zrobienia sobie panningu w trakcie dnia, czyli filtry szare. Zasada ich działania jest bardzo prosta, nie będę się nad nią rozwodził, po prostu ograniczają one nam ilość światła, które wpada na matrycę. Jak możecie teraz zobaczyć, obecnie mamy czas jeden do trzech tysięcy dwustu. Zdejmujemy osłonę, zakładamy filtr szary. Akurat w tym przypadku, e, ja mam filtry regulowane. To, czy będziecie korzystali sobie z filtrów stałych, czy też regulowanych, to tak naprawdę tylko wasza kwestia. Ja korzystam z filtrów regulowanych, a to z tego względu, że zmiana ewentualnego filtra nie wymaga ode mnie zdejmowania każdorazowo filtra, tylko po prostu dzięki użyciu pierścienia mogę zmieniać jego siłę. Jeżeli chodzi o zakładanie filtrów na drona, no to polecam sobie gdzieś tam delikatnie uważać, bo jeżeli macie włączonego drona i będziecie chcieli zakładać filtry na włączonym dronie, no to trzeba robić to delikatnie, ponieważ może wystąpić monit, wyskoczy Wam, jeżeli delikatnie gdzieś tam za mocno pociągniecie, szarpniecie o przeciążeniu silnika gimbala, co będzie skutkowało tym, że prawdopodobnie będziecie musieli zresetować swojego drona, bo gimbal nie będzie pracował prawidłowo. Kontynuując temat czasu naświetlania, mam tutaj jeszcze takie swoje może trzy uwagi, trzy takie aspekty, na które warto zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o czas naświetlania. Pierwsza rzecz, im dłuższy czas naświetlania, tym oczywiście efekt rozmycia będzie lepszy. Jednak wiąże się to z tym, że dużo trudniej będzie nam wykonać to zdjęcie, ponieważ przez dłuższy czas będziemy musieli lecieć równolegle do fotografowanego obiektu. Druga sprawa, czyli im dłuższy czas naświetlania, tym teoretycznie obiekt może jechać wolniej. I trzecia rzecz, czyli im bliżej fotografowanego obiektu, tym trudniej zrobić panning i tym czasami warto sobie skrócić delikatnie ten czas, ale też nie za bardzo. Wszystko to zależy od pożądanego efektu, który chcecie osiągnąć na zdjęciu. No i teraz najważniejsza sprawa w tym całym panningu. Porozmawialiśmy sobie o czasie naświetlania, o filtrach N D, ponieważ trzeba troszeczkę poćwiczyć, bo będzie wymagało to od nas zrównania się prędkością z fotografowanym obiektem, na przykład tak jak z pociągami, które za mną jeżdżą. Żeby wykonać takie zdjęcie, musicie lecieć z idealną prędkością. Tutaj po raz kolejny gdzieś tam kłania się fizyka. Po prostu chcemy zadbać o to, żeby w układzie odniesienia nasz dron był nieruchomy do pociągu, co spowoduje to, że będą poruszały się jakby razem. Tym wszystkim tak naprawdę to chyba jest najtrudniejsze, czyli lecenie po prostej linii, bo każdy odchył drążka z waszej strony, przód, tył, delikatne przyspieszenie, delikatne przyspieszenie lub zwolnienie obiektu będzie powodowało to, że wasze zdjęcie po prostu będzie nieudane. To musi po prostu idealnie trafiony moment. Najlepiej jest ćwiczyć, jeżeli jest możliwość. Tutaj akurat jak stoję, no to jest wielki dobrobyt, bo z jednego miejsca można tak naprawdę łapać sobie tramwaje na moście Poniatowskiego i łapać sobie pociągi na moście Średnicowym, gdzie jeżdżą one ze względnie stałymi prędkościami, e, osiągalnymi przez drona oczywiście, ponieważ nie warto podejmować się łapania, e, pociągów na trasie, tam gdzie one jeżdżą szybciej i nasze drony po prostu będą za wolne, Warto gdzieś się rozeznać, spojrzeć w okolice przejazdów stacji, na których pociągi hamują, przyspieszają, ale czasami są też tam odcinki, na których tramwaje jeżdżą z niższymi prędkościami, ze stałymi prędkościami, co najważniejsze i ułatwiające nam naszą robotę. Jeżeli nie macie tramwajów, pociągów, no to możecie poćwiczyć też na zwykłych samochodach. Skrzyżowania, światła, tam gdzie samochody mają troszeczkę mniejsze prędkości. Warto sobie poćwiczyć nawet lecenie z jednostajną prędkością za obiektem, ponieważ jeżeli będziecie chcieli na przykład sfotografować sobie pociąg, akurat nie w tym miejscu, gdzie jestem, gdzie pociąg jeździ co minutę, dwie, no to tak naprawdę podejście wasze do panningu może być jedno. I jeżeli nie uda wam się złapać waszego obiektu, no to możecie dość długo czekać na kolejny pojazd, który będzie jechał w tym miejscu. Czym byłby film o panningu bez panningu? Dlatego zapraszam też na kilka przelotów. Będziecie mieli podgląd z ekranu i tutaj też należy wspomnieć, że pomimo tego, że możecie dużo ćwiczyć, no to czasami te panningi po prostu nie siedzą i zrobienie idealnego zdjęcia będzie wymagało kilku, kilkunastu nawet prób. Jak mogliście zobaczyć, kilka zdjęć udało się zrobić, całkiem fajnie wyszło. Nie oszukując, latanie po linii prostej jest chyba jedną z najcięższych rzeczy, jeżeli chodzi o latanie dronem. Niektórych mankamentów, jak latacie sobie po orbicie, po tym nie widać, ale jak lecicie prosto, jeszcze szczególnie jak chcecie trzymać na przykład tutaj pociąg czy tramwaj w centrum, tak żeby nie poruszał się względem drona, no to naprawdę czasami robi się śmiesznie. Jeżeli film Wam się podobał, zachęcam do zostawienia lajka, suba. Jak zwykle sekcja komentarzy jest Wasza. Czy już robiliście panning dronem, czy jeszcze nie robiliście, czy może planujecie sobie porobić, bo to jest naprawdę coś fajnego i trzymajcie się i do następnego. Jeszcze dogrywam się z ręki, bo zapomniałem wspomnieć o jednej rzeczy. Naprawdę nie zniechęcajcie się, bo panning nie jest łatwy, Ale jeżeli uda Wam się ogarnąć to, jak to robić, to naprawdę daje bardzo fajne efekty, daje bardzo dużo satysfakcji i można się tym naprawdę bardzo fajnie pobawić.